Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale, a dzisiaj mamy 10 zdrapmasa. Za 2 tygodnie, słuchajcie, jest Wigilia. Ja w to nie wierzę, <laughs> zostało nam tylko 14 filmów. No ale niestety, witam Was w ten niedzielny poranek. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, że Wam fajnie weekend mija. Także co, bez zbędnego gadania przechodzimy do otwierania kalendarzy adwentowych. No i oczywiście pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z moimi zdrapmasami i z innymi filmami na moim kanale. Dobra, i lecimy z otwieraniem kalendarzy adwentowych. No i standardowo zaczynamy od balei i szukamy dziesiątki. Gdzie ta dziesiątka, kochani moi? Jestem ślepa i nie widzę, gdzie jest dziesiątka. 20, jest dziesiątka tutaj. Więc ją otwieram. Tu, okej. Kolejna tubka. Dzisiaj mamy masło do piąt. Dzisiaj mamy, słuchajcie, o czekoladowy zapach. 20 ml, wegański produkt oczywiście, więc czuć tutaj żadnej czekolady. Ale jest takie, no porządne, powiem Wam, porządne to masło. No czuć. Delikatnie czuć czekoladą, takim budyniem czekoladowym. Także mamy dzisiaj masło do pięt. No i kochani, lecimy z onlybio. Mamy ten nasz cudowny kalendarz adwentowy onlybio. I dziesiątkę mamy na górze, na tym kole młyńskim. <laughs> I mamy tutaj co dzisiaj? Co dzisiaj mamy, kochani? Już patrzymy, co nas dzisiaj czeka w niedzielę. Boże Chryste, powiem Wam, że jakoś mi się tak ciężko otwierają te kalendarze adwentowe. Nie wiem dlaczego. O matko. No o, udało się. Dobra. Mamy dzisiaj balsam do ust o zapachu batonika WW. Ach jej, 7 ml. Także już, słuchajcie, patrzę. Normalnie przecież jak to będzie na ustach, to człowiekowi się będzie chciało jeść słodkiego. Nie powiedziałam, że to taki batonik WWW jest. Nie wiem, czym to pachnie, ale czy to batonik WWW jest? No tak średnio bym powiedziała. Delikatnie pachnie, ale na pewno nie batonikiem WW. Ok, i teraz pobiegniemy sobie do Twinkle Candle. Twinkle Candle i szukamy dziesiątki. Dziesiątkę mamy tutaj i patrzymy, co dzisiaj się kryje za zapach. <gasps> Jaki piękny! Już Wam pokazuję, zobaczcie. On jest cały w brokacie, zielony i brokatowy, więc pewnie jakiś choinkowy zapach, ale przepiękny, Wam pokazuję go. Ale pachnie mocno. Ojej. <laughs> Zobaczcie, przepiękny on wygląda, ale trochę wali taką kostką do kibla. Znowu. Więc to jest pewnie jakiś leśny zapach. Już słuchajcie, patrzę. No to jest, słuchajcie, zapach Winter Tree, więc to jest coś nowego, ale tak powiem Wam, że To średnio pachnie. Nie podoba mi się ten zapach. Pachnie taką kostką na przykład do kibelka. <laughs> Dobra, biegniemy do Douglasa, żeby nie było, że go tak bronię, to też go trochę skrytykuję. Mamy nasz douglasowski kalendarz i szukamy dziesiątki. A dziesiątka jest tutaj nadal taka wielka. Zobaczcie. Gigantyczne okienko. Powiem wam, że teraz ten kalendarz adwentowy jest coraz lżejszy. I mamy tu, kochani, dwa produkty. I są to takie płatki, maseczki takie na usta. Dwa razy dostaliśmy Star Skin. Więc fajnie, bo jakby było jedno, to było takie lipa. A jak są dwa, to już takie o wow, mamy dwie sztuki. Także tutaj mamy taką nawilżającą maseczkę na usta. Jak macie suche usta, to sobie zrobić taką <laughs> maseczkę na usta. No i macie ładnie nawilżone usta. Dobra, także fajnie, fajny produkt, przyda się na pewno. I lecimy do The Body Shopu. The Body Shop, szukamy dziesiątki. Tutaj nie mamy. Coraz mniej tych okanek zostało. I dziesiątkę mamy tutaj też nie, więc będzie na ostatnim piętrze, kochani. Tu będzie dziesiąteczka. O, duży produkt. Już wam wyjmę i pokażę, że to jest naprawdę duże pudełko. Nie dość, że duże, bo zobaczcie. Nie dość, że duże, to jeszcze, słuchajcie, takie ciężkie. Więc ciekawy jestem, co to będzie. Okej. I mamy, kochani, jeszcze tam dostać do tego. O, mamy, słuchajcie, szampon do włosów o zapachu Tea Tree. Nie znałam tego produktu. No, fajny, ale to jest, słuchajcie, pełnowymiarówka. Także mamy pełny wymiarowy produkt. Ładnie całkiem pachnie. Tak trochę miętowo. Całkiem okej. Także no, zobaczcie, całkiem fajny. Oczyszczający. A wysypię do włosów takich jest tłustych, czyli akurat do mnie. Powiem Wam, że podoba mi się to. Gorzej, jak mi się, słuchajcie, spodoba ten produkt i będę kupowała, słuchajcie, sobie szampony z The Body Shopu. Nie wiem, aż tak na głowę nie upadłam chyba. Dobra, chowam pudełko. Patrzymy, co jest dzisiaj w kopercie z numerkiem 10. Co ja dzisiaj się przygotowałam. Trochę to grubo. Okej. Czyli mam tutaj zdrapeczki z numerkami. Mamy super 13, owocowe 8, lawendowe 9 i magnetyczne 5. Także, kochani, na dzisiejszy odcinek mamy wkład 22 zł. No i zobaczymy, czy dzisiaj coś wygramy, czy będzie pustak. Dobrze, także tutaj mam swój sprzęt do drapania. No i bierzemy najpierw świąteczny kalendarz i drapiemy okienko numer 10. Przypominam Wam, szukamy gwiazdki. Może dzisiaj będzie szczęśliwy dzień. Nie, mamy renifera za 50 zł. No mój narzeczony trafił. 3 dychy. Na razie nie ma dalej, więc może tam się jeszcze mu coś trafi. Dobra, mamy super trzynastkę z numerkiem 25. No i szukam tutaj trzynastki. A mamy tak 42, 19, 12. No dawaj, dawaj. 14, no kurde, 23. Mamy trzynastkę. Mamy, słuchajcie, wygraną.
I 57, a tutaj mamy 2 złote, słuchajcie, no ale dobre i to. Pierwsza zdrapka i pierwsza wygrana, fantastyczne. Owocowe 8, tu szukamy ósemki czarnej, to wygrywamy, zieloną to wygraną mnożymy razy 2, to jest zdrapka z numerem 10. No i lecimy, a mamy tak, piątkę, czwórkę, trójkę, piątkę, siódemki, no dawaj, dawaj, potrzebujemy ósemeczki. Mamy 8, mamy, zobaczcie, kolejną wygraną, wow! Ale lecimy dalej, bo tu wygrane się sumują. Mogą być jeszcze jakieś wygrane. 4, 6, 1 i 2. Dobra, a pod ósemką mamy 5 zł. No i super, kochani. Kolejna zdrapka i kolejna wygrana. Wow! Nie wiem, co się dzieje na tych zdrapmach, ale ja, kochani, nie narzekam, bo mamy ciągle wygrane. Chyba tylko jeden mieliśmy odcinek, gdzie był pusty. Mamy teraz lawendowe 9, zdrapkę z numerem 43 i szukamy dziewiątki. Czarna dziewiątka wygrywamy, czerwona wygraną mnożymy razy 2. A mamy czwórkę, szóstkę, dwójkę. Zobaczymy, czy ta też będzie wygrana, czy się wyłamie z tego naszego wygrywania. 5, 8, 5. No dawaj, dawaj dziewiątka. Co? Wyłamiesz się. Nie dasz nam wygranej. No niestety, pierwszy pustak, słuchajcie. Lawendowe 9 się wyłamało. I mamy CNQ. Niestety, pierwszy pustak. No i bierzemy teraz magnetyczne 5 z numerem 21 i szukamy czarnej piątki lub czerwonej, niebieskiej. Niebieska nam wygraną mnoży razy 2. A mamy, kochani, siódemka, jedynka, szóstka, czwórka, dziewiątka. No ej, dziewiątki to ja chciałam tam, a nie tutaj. 3, 2. Zobaczymy, czy najdroższa zdrapka, bo to jest zadyszkę, wyłamie się, czy nam da wygraną. 4, 2, 1, 8. No, halo, halo, halo. Gdzie te piątki, gdzie te piątki? Wiecie co, czemu nie dają mi wygraną? Bo nie daliście subskrypcji. Szybko subskrybujcie, zobaczycie, że zaraz wygram. 9, 9, 7, 1. No i co? Zobaczymy kciuki. 6, 7. No niestety. Niestety, kochani, nie ma. Nie ma wygranej. Zdrapka najdroższa się wyłamała. No i co, kochani? Przechodzimy do podsumowania dzisiejszego odcinka. Nasz Mikołaj zaczyna się robić trochę bardziej szary. Okej, jeżeli chodzi o dzisiejsze podsumowanie dzisiejszego odcinka, na dzisiejszy odcinek był wkład 22 zł. Dwie zdrapki wygrane, dwie przegrane. Zdała nam wygraną super 13 2 zł i owocowe 8 5 zł, więc mamy wygraną 7 zł. Niestety jest minus, no ale co ja na to poradzę? Jak tutaj nie chciało spracować te dwie zdrapki.
A jeżeli chodzi o kalendarze adwentowe, to w Balei było masełko do pięt o ładnym czekoladowym zapachu. W Onlybio był balsam do ust o zapachu WW batonika, ale tak średnio pachnie. Twinkle Candle był przepiękny ciastek, ale średnio pachnący, szczerze powiem. Douglasowski kalendarz, tutaj mamy dwie maseczki do ust, dwie sztuki. I The Body Shop mamy szampon o zapachu Tea Tree. Bardzo ładnie, pełnowymiarowy produkt, tak więc bardzo fajnie. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to się pamiętajcie o dawaniu łapki w górę, komentowaniu, subskrybowaniu. A my się widzimy już w kolejnym filmie na moim kanale, czyli do jutra w kolejnym Zdrapmasie. Cześć i bajo!